Witam. Kolejną masą, którą żeśmy testowali, to jest właśnie ta masa, czyli NORGIPS. To jest sypka masa w worku foliowym, którą się urabia z wodą. Tu jeżeli chodzi o tą masę, jest wszystko ok, jeżeli chodzi o tynki gipsowe. Jeżeli nakładamy na tynki gipsowe, ściągamy to nożami i jest jak najbardziej na plus. Jeżeli chodzi o tynki cementowo-wapienne, to tu już mamy mały problem, bo masa nam się zaczęła oczkować, pojawiły się takie pęcherzyki powietrza. Kombinowaliśmy w każdą stronę, robiliśmy ją rzadszą, gęściejszą i ten jednak nic nie pomogło. Także tu jedynie ma taki mały problem, jeżeli chodzi o te tynki cementowo-wapienne, a jeżeli chodzi o tynki gipsowe, to jak najbardziej na plus. Jest mocna, twarda. Nawet bym powiedział, że tak jak kiedyś był taki gips szary, też był mocny, twardy, dobry, także ona też jest bardzo dobra, bardzo wytrzymała. Nakładanie jest od 0 do 10 mm. Można nakładać ją mokre w mokre. Także też to pasuje. Jeżeli chodzi o obróbkę, szlifowanie, jest też ok. No aczkolwiek już będzie troszkę gorzej, bo trzeba się troszkę przy niej bardziej namęczyć, jednak jest ona twardsza i tutaj mamy więcej pracy, jeżeli chodzi o szlifowanie. Później gruntowanie, malowanie i jest wszystko ok. Też to ładnie wychodzi, wygląda to super. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą masę. Dzięki, pozdrawiam.